Witam. Mam takie małe pytanie odnośnie zbiornika. Kręcę złapę, więc będzie trzęsło. Doradźcie mi, co mam zrobić. To jest Glossostigma, które bardzo dobrze sobie daje radę. Postaram się pokazać jakoś. No, rozrasta się bardzo szybko. Tu mam henia dużego i z niego robię sobie trawnik. Taka próba. I Marsilea Cirsuta czy coś takiego. No i tak, Marsilea bardzo ładnie rośnie. Wyrasta aż w heniu dosłownie. Tam aż sobie idzie. I tak, wszystkie roślinki walczą o miejsce. Teraz pytanie, co by zostawić? Glossostigmę, Marsileę, henia, bo ogólnie jeszcze jedzie parwulka. No i co by tu pasowało? Zbiornik wygląda tak. No nie ma tragedii jakoś zbytnio. No i teraz powiedzcie, co ja bidny mam zrobić. Tak wygląda z góry. To jest jeszcze trochę rzęsy do wyłowienia, ale wszystko ładnie rośnie. No, chciałbym, żeby ktoś może doradził, co bidny mam zrobić z tym. A teraz ciekawostka. Mam czerwonego lotosa, jak wszyscy pamiętają. I na każdym liściu dał sadzonkę. Nie wiem, czy dobrze widać, bo jest trochę mętna woda. Na tym środkowym liściu, po środku jego, wystają dwa małe korzenie. A ogólnie tam już rośnie sadzonka. I tak się dzieje na każdym liściu. Będę miał sadzonki czerwonego lotosa. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 7 sadzonek. Mam jeszcze zielonego. No i teraz co ja bidny mam z tym zrobić? Nikt lotosów nie chce. A ja z nimi zostanę tutaj. No nie wiem, nie mam pojęcia. Więc się okaże w przyszłości, jak to wszystko dorośnie. Tu jest trochę ciemno, ale spróbuję pokazać. Walici rośnie nadal, jest przy powierzchni, jeszcze jej nie ścięłem. Muszę henia przyciąć, no i chyba dzisiaj tym się zajmę. Ale wracając do tematu, co tu zrobić, bo nie wiem, no co tu zostawić. Glossostigma rośnie, no wszystko rośnie. <clears throat> Nie wiem, co tu biedny teraz zrobić, bo jedzie jeszcze parwulka i przypuszczam, parwulka też będzie rosła. No i teraz mam prośbę, zróbmy głosowanie, kto ma chęć, niech napisze w komentarzu pod tym filmem, co by zostawił jako trawiaste, czyli jako trawnik. Ja nie wiem, jak widać z henia mogę zrobić trawnik, ale to nie jest trawnik, tylko no taka kula po prostu powstaje.
Z Marsilei i Glossostigmy lub parwulki. No inne to nie wiem, jak się nazywają, jeszcze innych jakichś trawiastych nie miałem, więc się okaże wszystko później. No co, no zbiornik na razie funkcjonuje. Miałem pytania dotyczące lampy. No lampa była opisana, jest filmik, jak to działa. Jest to 109 diod 3 watowych, jest tu pasmo dla roślin. Jest 9 modułów, na każdym module są 4 diody kolorowe, czyli dwie czerwone, dwie białe i 8, na jednym module są dwie czerwone i dwie niebieskie. Do tego jest 8 białych, na przemian chyba 6,5 i 8,5 tysiąca kelwinów. Modułów jest takich 9, więc no, światła jest. Teraz moc dokładnie lampy jest 150 W. Po rozbudowaniu ma 300. Więc co do opisania lampy. No lampa, jak widać, świeci. Nie dam rady jej ująć, ale widać idealnie. No co, no wszystko rośnie, więc staram się jakoś kręcić te filmy, jak ktoś prosi. Może ktoś ma ochotę na rośliny, mogę zasypać Ludwigiem. Ludwigiem Red, Heniem Dużym, Lisim Ogonem. No wszystko tu jest. I Rotala Wallichii, i Rotala Rudifolia. Tak to się prezentuje z góry. Nie wiem, może postaram się pokazać na liściach te sadzonki. Nie, nie będzie tak widać. Nie wiem, jak z przybliżeniem w tej komórce. No, kicha. Nie wyostrzę aż tak. No ale jak widać, tak się zbiornik prezentuje. Ja bardzo się cieszę, nie powiem, ze zbiorniczka, ale będzie i tak jeszcze większy, więc tam będzie zabawa. No i tam już będzie zabawa typu no, ziemia ogrodowa wymieszana chyba ze substratem, nie wiem, może jakiś ktoś ma pomysł, co tu zrobić. No nie wiem, no co, chyba to wszystko patrząc. No jak widać, roślinki szaleją. Henia mogę co 2 dni ciąć bez problemu i odbijam. <laughs> No wszystko śmiga. Nie ma co ukrywać, wszystko ładnie jest.
O, narzędzia. <laughs> Czerwono, zielono. Cholercie jestem zadowolony, bo miałem tyle problemów ze zbiornikiem, a posłuchałem kilku ludzi, no i osiągnąłem praktycznie to, co chciałem. Jeszcze trochę i powstanie Holender. No i tylko zostanie pierwszy plan trawiaste, tak. No, z tym na razie mam problem, no wiadomo, no to trzeba czasu, żeby się rozrosło, ale zagęszcza się bardzo ładnie, więc nie ma co narzekać. Codziennie praktycznie to, co wyrośnie wyżej, przecinam, wsadzam obok i już puszczę wtedy na dwa, więc gitarka. No co, więc to na dziś wszystko. Następne ujęcie, jak coś się zmieni. Teraz przypuszczam długi czas nie będę się odzywał, ponieważ robię na dwa etaty, bo trzeba zarobić na drugi zbiornik. No wiadomo, mało to nie jest, wszystko kosztuje, więc trzeba pracować. Więc pomóżcie co do trawiastych, czy to ma być Marsilea, czy to ma być Heniu, czy to ma być może Heniu mały, Heniu duży, nie wiem, Glossostigma, Parwulka, może ktoś ma inne jeszcze jakieś pomysły, więc chętnie wysłucham, bo ja sam bidny nie wiem. No dobra, teraz kończę ten film, bo zanim ja to wrzucę, to Boziu jedyny usnę prędzej przy komputerze. A ja się biorę za robotę w akwariumie, więc narazka.